Cześć moi drodzy, z tej strony Trener Do Celu z Pasją. W dzisiejszym odcinku przychodzę do Was ze wspaniałą wiadomością, ponieważ przedstawię Wam znakomite ćwiczenie na tył barku i będzie to tak zwane powell raise. Zapraszam do oglądania. Moi drodzy, najukochańsi widzowie, może zacznijmy ten materiał od krótkiej anatomii. Mięśnie naramienne, czyli barki, składają się z trzech podstawowych części. Jest to akton przedni, akton środkowy i tył barku. W dzisiejszym materiale przedstawię Wam ćwiczenie, które zadba o tą część, która jest z tyłu. Niestety często zaniedbywana, ponieważ z reguły w treningu siłowym mamy przewagę wyciskań poziomych, wyciskań nad głowę, gdzie akton przedni naprawdę króluje. Do tego dorzucamy wszelkiego rodzaju wznosy ramienia do boku, gdzie chcemy zaangażować akton środkowy. No i niestety ten nieszczęsny tył barku pozostaje tutaj zaniedbany, co tworzy pewne dysproporcje i nieodpowiednio wpływa na stożki rotatorów oraz oczywiście ogólnie na ten efekt wizualny i estetyczny. Dzisiejsze ćwiczenie ma temu zapobiec, ponieważ chcemy tutaj, kolokwialnie mówiąc, wyizolować tył barku. Koniec gadania, czas prezentowania. Uwaga, nie szalejemy tutaj z ciężarem, chwytamy niedużą hantlę. Ja na potrzeby tego instruktażowego filmu chwyciłem tylko dwa kilogramy. Tak, jestem słaby. Nie mamy tutaj dużego ciężaru, ponieważ my nie chcemy pomagać sobie silnymi plecami. My chcemy angażować tylko i wyłącznie, nie wiem czy się dobrze zrozumieliśmy, tył barku, który lubi większą ilość powtórzeń i nieco mniejszy ciężar. Co potrzebujemy? Przede wszystkim możemy to ćwiczenie wykonać na ławce, która jest delikatnie ustawiona tutaj pod kątem. Na przykład piętnaście, może trzydzieści stopni, w niektórych przypadkach nawet czterdzieści pięć stopni. Ja ustawiłem sobie ją w taki sposób i zobaczcie, mikrofon mam tutaj, więc go nie zgniotę. Kładę się wygodnie na boku W taki sposób się ustawiam, aby, zobaczcie, jedno ramię wyciągnąć sobie za ławkę, żeby stabilizować swoją pozycję. I moim zadaniem jest utrzymanie tutaj neutralnie ustawionej miednicy. W tym momencie nie robię wznosów ramienia do boku, tylko wyciągam ramię do góry. Zobaczcie, jest one ustawione na wysokości barku i moim zadaniem jest wykorzystać funkcję tyłu naramiennych, czyli odwodzenia w płaszczyźnie horyzontalnej. No w tym momencie wydłużę tutaj zakres ruchu. Zobaczcie, schodząc ciężarem do dołu, łokieć jest e, zablokowany. Tu wyciągam i hop, idę do góry, maksymalnie do jakby linii mojego tułowia. Tam nie muszę iść, ponieważ włączy się moja łopatka, zaangażuję za bardzo mięśnie czworoboczne, a przede wszystkim tam już tracę napięcie i uwaga, mogę przechylić się za ławkę. Tego nie chcę, także z wysokości mniej więcej tułowia, gdzie kciuk jest w linii przodu tutaj, czyli naszego brzucha, <clears throat> moim zadaniem jest tu schodzenie ręką do dołu, akton tylny się rozciąga i bach, wędruje do góry. Spokojny, kontrolowany ruch bez zginania stawu łokciowego. Uwierzcie mi, naprawdę dwa, trzy, cztery kilogramy i przy dwunastu powtórzeniach wyczujecie swój tylny akton. Skupcie się, jest to ćwiczenie izolowane bardziej, nie jakieś szarpanie, machanie ciężarem jak przy wielostawach. I zobaczcie, dwie, trzy sekundy do dołu, rozciągnięcie i bach, spięcie mięśnia. Faza ekscentryczna, czyli wyciągnięcie tego tyłu barku, bach i bach. Faza koncentryczna, lekkie przytrzymanie. Wyczujcie swój tył barku. Gwarantuję Wam, jak nie będziecie robili tutaj jakichś dziwnych przyruchów, no naprawdę wyczujecie pierwszy raz w życiu porządnie ten mięsień. I zobaczcie, nie zginamy tutaj łokcia w stawie, bo to wtedy nam ułatwi oczywiście ten ruch, tylko starannie prowadzimy rękę do dołu, lekko zaglądamy dłonią pod ławkę i bach, małym palcem kierujemy dłoń do sufitu. Zaglądamy kciukiem do dołu, bach, napinamy tył barku i mały palec wędruje ku górze. Zapytacie, czy trzymać hantle w chwycie młotkowym, czy w takim odwróconym, w odwróconym jakby chwycie. Dopasujcie to do siebie. Oczywiście tył barku rotuje również nasze ramię zewnętrznie. Także nie musicie trzymać w taki sposób hantli. Tutaj bardziej się skupimy na tyle barku. Możecie też odwracać delikatnie dłoń, tak żeby kciuk wędrował ku górze.
Wówczas popracujemy tutaj również nad tą rotacją zewnętrzną, wzmocnimy przy tym stożki rotatorów, bo tak naprawdę to ćwiczenie wyrówna pewne dysproporcje, jeśli chodzi o staw ramienny, zwiększy jego mobilność i również zadba o właśnie rotatory barku. Oczywiście łopatka nie powinna tutaj głównie inicjować tego ruchu, bo my nie chcemy włączać do pracy mięśni czworobocznych, które tą łopatką między innymi będą mocniej sterować. Także delikatna protrakcja barku pomaga tutaj wyczuć właśnie ten tył mięśnia naramiennego. Także o tym warto pamiętać. Pamiętajcie, czemu takie ćwiczenia będą dla Was istotne, ponieważ jeżeli pracujecie przy biurku, pracujecie przy telefonie, tak? Schylacie ciągle głowę, pracujecie jeżdżąc samochodami, tirami, ciężarówkami, czymkolwiek, wy z reguły macie barki wypchnięte do przodu, czyli macie tak zwaną protrakcję mięśni naramiennych. Żeby temu przeciwdziałać, powinniśmy właśnie wzmacniać tył barku. Także my wyrównamy sobie tutaj tą postawę. Nie tak, tylko tu wycofamy lekko barki do tyłu. Nie byłbym sobą, gdybym nie pokazał Wam fajnej, ciekawej, wręcz sztosowej według mnie alternatywy tego ćwiczenia. Pozwólcie tylko, że przełożę mikrofon do drugiej kieszeni, żeby go nie wygniatać. Niestety obrócę się do Was tyłem, ale naprawdę ta wersja jest znakomita. No dobra, źle to zrobiłem. Mam wyciąg bloczkowy, więc na siłowni możecie sobie tak pokombinować. Ustawcie go na samym dole. Tutaj kładziecie ławkę, kładziecie się również bokiem, wygodnie. Przepraszam, że będę tyłem do Was. I zobaczcie, szykujecie sobie tutaj, nie musicie żadnego chwytu używać, bloczek wyciągu, kładziecie się wygodnie i Jezu, ależ to wchodzi, hop! I zobaczcie, ja pociągam od dołu linkę wyciągu i te napięcie jeszcze tutaj jest bardziej według mnie odczuwalne. Hop! Tylko nie wyginajcie się całym ciałem, pracujecie tylko swoją ręką. Także odwodzicie ją tutaj do pozycji spionizowanej. Oczywiście dłoń w trakcie ćwiczenia jest wraz z nadgarstkiem usztywniona, nie wygina się pod wpływem ciężaru. I bach! Ależ to wchodzi, słuchajcie, trzy serie po dwanaście powtórzeń. Wasz tył barku naprawdę Wam podziękuję. Jak nie wierzycie, to po prostu zaufajcie i spróbujcie. Ja mam głowę tutaj uniesioną do góry, ponieważ mówię do Was, ale Wy oczywiście w trakcie tego ćwiczenia możecie tą głowę sobie ładnie położyć.
Nie musicie trzymać ręki tutaj, możecie ją po prostu wypchnąć do przodu, do tyłu, jak tam sobie chcecie pokombinować, znajdźcie wygodną pozycję. Ja przedstawiłem tą wersję, wy możecie sobie spróbować na ławce ustawionej, e, że tak powiem, w poziomie. Ja czuję najlepiej ten zakres ruchu, kiedy ten kąt ławki, o, coś tu się przyblokowało mi, jest nieco wyższy. O czym chciałbym wspomnieć? Jeżeli trenujecie w domu, możecie to ćwiczenie wykonać z hantlą po prostu na podparciu się łokciem na przedramionach, gdzie będziecie unosić tą rękę do dołu. Wówczas ten zakres ruchu może będzie mniejszy, ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. Również można pokombinować z gumą zaczepioną do czegoś stabilnego i tą gumę wyciągać do góry. No nie będzie oczywiście to to samo jak z hantlami, jak z wyciągiem, ale naprawdę zawsze można w jakiś sposób e, pokombinować. No dobra, co tutaj trzeba Wam jeszcze przedstawić? Na pewno błędy, których nie powinniśmy popełniać. O, znowu muszę przełożyć mikrofon. Pozwólcie, hop, hop, hop. Druga strona, żeby po prostu go nie zgniatać. Jakich błędów nie powinniśmy tutaj wykonywać? No przede wszystkim zobaczcie, że razem spadacie z ciężarem. No tak nie robimy, że latacie wraz z ciężarem. Zginanie zbędne stawu łokciowego, tak? Przeciąganie ruchu za bardzo do tyłu, zobaczcie. Czyli takie coś. Niestabilny nadgarstek, czyli w ogóle brak kontroli. Za wysokie ustawienie ramienia, gdzie wędruje Wam za głowę. No naprawdę tych błędów może być dużo. Za szybkie wykonanie tego ćwiczenia, czyli takie machanie bezwładne. No i co? Złe ustawienie ciała, czyli jesteście pochyleni do dołu, za bardzo do tyłu. No naprawdę, duży ciężar również i szarpane ruchy niekoniecznie będą tutaj optymalnym rozwiązaniem. I co ciekawe, na tej wysokości znakomicie wyizolujecie tył barku, ale lekko trzymając niżej ramię, również tą dolną część tyłu barku wyizolujecie. Także naprawdę fantastyczne ćwiczenie. Trzy serie po dwanaście powtórzeń na każdą stronę. Każdy tył barku, lewy i prawy poczuje osobno tą pracę i gwarantuję Wam, jak się skupicie, te dwie, trzy, cztery sekundy na jedno powtórzenie pozwoli Wam znakomicie wyczuć tą tylną część mięśnia naramiennego, która po prostu wizualnie, jak patrzymy na sylwetkę z tyłu, no wygląda po prostu przepięknie. Dajcie znać, czy wykorzystacie to ćwiczenie w swoim planie treningowym, czy będziecie ćwiczyć na, wycią- na wyciągu, czy z hantlami, czy na podłodze w domu, czy z gumami. No naprawdę można to sobie fajnie tutaj ukierunkować i dopasować pod swoje możliwości.
Ja wolę to ćwiczenie na pewno bardziej niż te standardowe unoszenie hantli w opadzie, gdzie według mnie zakres ruchu dla tylnej części mięśnia naramiennego jest niestety nieco mniejszy. Także kolejnym atutem tego ćwiczenia jest nie tylko poprawa mobilności stawu ramiennego, nie tylko rozwój hipertroficzny tyłu barku, ale również wydłużony czas pod napięciem dla tego naszego upragnionego mięśnia. Piszcie w komentarzach, łapkujcie w górę ten film, a wówczas na kanale pojawi się jeszcze więcej nowości. Tymczasem dziękuję za uwagę, do celu z pasją. Cześć!